Zaproszenia są gotowe. Katarzynko, przyjedź na moją piżamową imprezę.
Hmm.
Pewnie. Zaprosimy też nadętą Madzię? Najpopularniejszą dziewczynę w szkole. Możemy spróbować. Madziu, przyjdź na moją piżamową imprezę.
Hmm.
Dobrze, jak nie będę zajęta. Świetnie, do zobaczenia. Cześć, przyjdziesz na moją piżamową imprezę? A jak nie będę miała nic lepszego do roboty.
Hmm.
Piżamowa impreza. Hej, stało się coś strasznego. Samochód wpadł w poślizg i wjechałyśmy do rzeki. Samochód utonął. Moje autko! Chyba wiem, jak zemścić się na mojej siostrze. Katarzynka! Litka! Zaczyna się impreza. Cześć, Madziu. Cześć. O, kto to?
Hmm.
Cześć, jestem Felka, ale możecie mówić mi Ruda. Dobrze, wchodź. Usta do selfie są gotowe.
Hmm.
Wow! Naucz nas tego. No dobrze, patrzcie uważnie. Musicie obrysować usta w ten sposób. Góra i dół. Widzicie? Dobrze, spróbujmy. To było łatwe. Madziu, co myślisz? Będzie dobrze, jeśli dodasz filtr. Dziewczyny oglądają horror. Zombie! Jak możecie to oglądać? Ale nuda!
Hmm.
Litko, skończył się popcorn.
Hmm.
Dobrze, Madziu, przyniosę więcej. Co tam jest?
Hmm.
O mój B T S! Kto krzyczał? Czy to była Litka? Sprawdzę to. Co się stało? Litka, to tekturowe zombie. To tylko żart. Oglądasz za dużo horrorów. Litka jest taka śmieszna. Muszę to nagrać. Dziewczyny zaczynają się nudzić. Może tu naprawić bitwa na poduszki. Moja peruka! Szybko, szafa! Poduszka Madzi jest wypchana pieniędzmi. Ojej, ile forsy! Tak, dzięki temu jestem taka popularna. Wszystkie moje instastory są o pieniądzach.
Hmm.
Hmm? Podoba się wam moja opaska? Zszyj kawałek satynowego materiału. Włóż wypełnienie. Zrób trzy różne poduszki. Zszyj je. Przyklej do opaski. Ojej, też taką chcę. Może zrobimy sukienkę z pieniędzy. Podoba mi się. I cyk na profilówkę.
Hmm.
O, nie ma chipsów. Może powinnyśmy zamówić pizzę. No dobrze. Jest pizza, ale nie martwcie się, ja ją odbiorę. Dobry wieczór. Zamawiałaś pizzę? Tak? Musisz iść spać, ale nie mam... Och. Potrzebujesz. Alitkę czeka niespodzianka. Twoja pizza? Smacznego! On jest dziwny. Pizza! W końcu!
Hmm.
Stój, bez dotykania. To Jimin. Jest geniuszem K-popu. Śpiewa jak anioł i bosko tańczy. Ale dziewczyny są głodne. Zjadłaś go? A co zrobić z pizzą? Pizza w brzuszku, trening dla ud. A co z moimi mięśniami brzucha? Zniknęły bez śladu. Nie bądź dzieckiem. Możesz je namalować. Jak?
Hmm.
Musisz tylko umieć malować. Proszę, masz kaloryfer. Pięknie. Chwila, ja stawiam X. Wygrywam. Ruda, to nie jest śmieszne. Więcej chipsów. Na imprezie nie da się jeść za dużo. Fanta dla dziewczyn? Co to? Własność brata nie ruszać. Chciałbyś. Teraz musimy zjeść te lody. O, wykałaczka? Te lody były pułapką. Franek! Wygląda na to, że Ruda i Madzia się dogadują. Dziewczyny, zróbmy sobie sesję foto. To zły pomysł. O raju. Nie martw się, Litko. Wiem, co zrobić. Użyjmy maseczek. Przyklej szpikulec do kawałka papieru piankowego. Dodaj naklejkę z napisem i wytnij. Zrób naklejki ze śmiesznymi obrazkami. Ojej, zróbmy sobie selfie.
Hmm? Ruda, zobacz, jakie fajne maski. Też zróbmy sobie fotkę. Dobrze. Uśmiech. To najlepsza impreza w historii. Dziewczyny, zróbmy sobie wróżby. Ten, kogo wylosujesz, będzie twoim chłopakiem. O, mój jest przystojny. Madziu, ty następna. Jest słodki. Ruda, twoja kolej. Lidka powinna zrobić to. Sprytna Felka podmieniła origami. Co, jest brzydki?
Hmm.
Dlaczego? No nie rycz już. Mam ciastka z wróżbą. Dla mnie? Nie, dla mnie. Szczęście jest pod twoim łóżkiem. Ciekawe. Co tam jest? Co jest z nią nie tak? Zobaczmy. Brokuły pokryte slajmem. Dziwne. Pokażmy to Madzi. Madziu, jest dobrze. To tylko brokuł. Układanie sobie włosów to najlepsza część imprezy. Zaraz oszaleję. Moja peruka! Ruda, jesteś taka fajna. Nigdy nic nie gadasz. O, twoje włosy. Znam pewien lifehack. Załóż mokrą chusteczkę na szczotkę. Uczeszemy twoje włosy. I zdejmij chusteczkę ze wszystkim, co na niej jest. Musisz wypróbować ten lakier do włosów. Na pewno pomoże. Dzięki. Na każdej imprezie piżamowej muszą być maseczki. Nie mogę się zdecydować. Nie martw się, mam świetną maskę. Od razu zadziała.
Hmm.
Polecam. Weź suchą maskę z materiału. Pokryj małymi zmywalnymi tatuażami. Spakuj.
Hmm.
Serio? Wygląda nieźle. Muszę to ogarnąć. Już czas. Zdejmujemy maski. Wow, super! Mam nadzieję, że ta maseczka jest dobra. Co? Katarzynko, patrz. Na co się gapicie? Moja piękna twarz. To katastrofa.
Hmm.
Nie martw się. Wspierajmy Madzie. To najnowszy trend. Selfie!
Co? Nie! Jak ona mogła? Niewiarygodne! Lidko, co się stało? Widzisz to? Porzuciła moją imprezę i poszła na inną. I to nie moją imprezę! Wystarczy. Ty z zieloną twarzą, sama się o to prosiłaś. Zajmę się nią. Gdzie ona poszła? Ma mój telefon. Nikt poza mną nie skrzywdzi mojej siostry. Mam pewien pomysł. Pokryj maskę karnawałową plastikową folią. Wypełnij ją przekąską. Połóż na talerzu. Usuń folię. Wydrąż awokado. Dodaj przyprawy i sok z cytryny. Zrób guacamole. Pokryj maskę. Cześć! To się dzieje z ludźmi, którzy nie przychodzą na naszą imprezę.
Hmm.
Co to ma być? Dziewczyny, zobaczcie! To guacamole! To jest świetne! Czy Lidka śpi? Czas na pranka. Klej i marker. Jesteśmy w domu. Dziewczyny śpią.
Hmm.
Mamo, tato, wróciliście. Lidko, co to? Tatuaże. Wyjechaliśmy na jedną noc i dzieje się to? O czym wy mówicie?
Hmm.
Co?
Oh no.
Nie jest prawdziwy.
Oh no.
Mamo, spójrz! Prank się udał. Co? To byłeś ty? Trzymam go. Dawaj, Katarzynka. O nie! Pomocy! Podobał ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, czy lubisz piżamowe imprezy. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików. Od Troom Troom!